They're here.
Listen to them.
Tonight's the night.
Seven days. You lied, and I died.
I want to play a game.
Wszystko co mroczne, straszne i tajemnicze. Książki i filmy, gry i komiksy, klasyka i nowości, hity i gnioty. Witam w nawiedzonym podcaście.
Jest sobota, dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słuchacie właśnie pięćset czterdziestego ósmego nawiedzonego podcastu na blogu Necropolitan, a po tej stronie mikrofonu wita się z wami odznaczony za walkę z kiepskimi komiksami kapitan Szymas, Szymon Cieśliński to ja. Witam was i zapraszam na recenzję kolejnego komiksu z linii D C Horror, a mianowicie albumu o tytule Sierżant Rock i Armia Trupów. Komiks w Polsce wydało oczywiście wydawnictwo Egmont. Jest to kwietniowa premiera, więc absolutna świeżynka. Z tej serii D C Horror najmilej chyba wspominam oczywiście Hill House Comics, całą serię. Tam wiadomo, też ten poziom był trochę nierówny, ale całościowo Hill House Comics oceniamy i ja, i Mando raczej pozytywnie. Omówiliśmy wszystkie części w Radio S K, podcaście o Stephenie Kingu. Wydanej u nas Obecności ukochanej jeszcze nie nadrobiłem, ale to dlatego, że chcemy właśnie z Mando i Jerrym we trzech coś o tym komiksie nagrać. Wiecie, taki powrót ekipy od Akt Grozy, <laughs> znowu razem, by zmierzyć się z ostatnią Warrenową zaległością. Pewnie w tym roku nam się to uda, no bo już od jakiegoś czasu o tym rozmawiamy. Ostatnio w ogóle ukazało się, że wszyscy mamy ten komiks w domu i w sumie to jak gdyby każdy czeka na wolę, chęć nagrania <laughs> ze strony pozostałych, więc pewnie szybko to nadrobimy. Hydraulik Dusz był w porządku, ale jego główną zaletą były, czy zaletami były kampowość, punkowość i bezkompromisowość i też wulgarność ostatecznie, bo to się z tym wszystkim wiązało, więc to był komiks absolutnie nie dla każdego. I ja teraz nie pamiętam, czy Tynionowy Miły Dom nad Jeziorem nie był też wydany jako D C Horror, ale być może po prostu jako D C Black Label. On był ciekawy, ale niezbyt sprawnie domykał historię. No i w U S A w tej serii jeszcze ukazały się trzy tytuły. D C Horror Presents, Creature Commandos oraz właśnie Sierżant Rock i Armia Trupów. I o tym ostatnim zaraz wam opowiem. Swoją drogą ciekawe, że w Polsce w tytule mamy i Sierżant Rock i Armia Trupów, no bo w oryginale było versus, więc jakaś kontra pewnie by tutaj bardziej pasowała. No ale dobra, nieważne.
Mamy ten komiks wydany świeżo przez Egmont. Polskie wydanie to jest sto sześćdziesiąt stron w twardej oprawie za okładkowo osiemdziesiąt złotych. Na okładce widzimy żołnierza strzelającego full auto z S M G. Za nim widać zombiaki. Grafika jest ok, ale żywe kolory i nabłyszczane elementy dodają jej uroku. To wydanie prezentuje się całkiem ładnie i tak naprawdę tylna okładka wygląda super właśnie od strony kolorystyki. Tak rzeczywiście przyciąga oko. Ale co w środku? No za scenariusz odpowiada Bruce Campbell, a za ilustrację Eduardo Risso. No nazwiska raczej znane fanom horroru. Jeżeli zaś chodzi o fabułę, to ja może zacytuję opis oryginalny i potem tam troszkę go skomentuję. Berlin, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Naziści zostali przyparci do muru przez siły alianckie. Porażka wydaje się nieunikniona. Hitler i jego nikczemni naukowcy podejmują ostatnią desperacką próbę wpłynięcia na wynik wojny i odwrócenia biegu historii. Zamierzają użyć serum, które wskrzesi poległych niemieckich żołnierzy i da im siłę większą niż mieli za życia, a potem wysłać ich z powrotem na pole bitwy. Sierżant Rock i jego Easy Company przenikają jednak za linię wroga, uzbrojeni po zęby i gotowi stawić czoła najdziwniejszym i najbardziej morderczym przeciwnikom, jakich dotąd spotkali. Zombie nazistom, w dodatku całej ich masie. Żołnierze, zapnijcie pasy, walczycie z całym światem umarłych. Ikona horroru Bruce Campbell i legenda komiks Eduardo Risso przedstawiają przerażającą opowieść o sierżancie Rocku, niepodobną do żadnej innej. Koniec cytatu. No dobrze, zgadzam się, że Bruce Campbell to ikona kina grozy. Ash Williams na zawsze w naszej pamięci, tak samo filmy takie jak Bubba Ho-Tep czy My Name is Bruce. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, a ja mogę uczciwie przyznać, <laughs> że cały czas nucę sobie czasami The Legend of Guan Di. Wiecie, Guan Yu, Guan Mi, Guan Di. Guan Di is his name. Być może wynika to z tego, że widziałem ten film w kinie, właśnie My Name is Bruce, czyli nie pamiętam, czy to było Nazywam się Bruce, czy jakoś inaczej przetłumaczone. W każdym razie mam miłe wspomnienia związane z Campbellem. Cieszę się, gdy widzę jego cameo w kinie, nie w Doktorze Strange'u na przykład. Miał genialne cameo przed, nie wiem, dwoma laty. Ale no muszę uczciwie przyznać, że tak jak nie dziwię się, że pozwolono mu napisać scenariusz kampowego horroru, tak to, co napisał, <laughs> oj, jest słabe. Fabuła w tym komiksie jest fatalna. Jasne, kampowa opowieść o Easy Company rozwalającej zombie nazistów nie musi mieć skomplikowanej fabuły, ale jednak powinna oferować coś w zamian. Nie? Skoro nie ma żadnej intrygi, zagadki, et cetera, no to powinna oferować rozrywkę, humor, widowiskowe starcia, jakąś eksploatację, kamp, trochę może zagrać na emocjach tym, że ktoś ze zgranej paczki kumpli z woja może zginąć. Nie, no tutaj można się tym troszkę bawić, ale nic z tego w tym komiksie nie dostajemy. Ja naprawdę byłem zaszokowany, jak uboga jest to historia pod każdym jednym względem. Ten komiks jest potwornie nudny.
Pierwsze dwa zeszyty były tak nudne, że ja się zastanawiałem, czy nie zmienić tematu tego odcinku, no bo pomyślałem tak, dobra, świeżynka, premiera, mam ją w domu, zacznę czytać, nie, szybko machnę i nagram ten podcast premierowo, no ale autentycznie miałem <laughs> moment zawahania i nie chciało mi się tego kończyć, bo pierwsze dwa zeszyty były fatalne, strasznie nudne, a potem, no gdy się w końcu przełamałem, okazało się, że jest tylko odrobinę lepiej. Easy Company tutaj po prostu udaje się w jakieś miejsce, strzela, wraca na odprawę, udaje się w drugie miejsce, strzela, wraca na odprawę, udaje się w trzecie miejsce, strzela, no i komiks się kończy tak naprawdę. Nie wiem, na ile Sierżant Rock tutaj zachował jakiekolwiek charakterystyczne cechy względem swoich wcześniejszych komiksowych reinkarnacji w Our Army at War, czy w tej jego solowej serii, no bo ja ich nie znam, tak? Tylko tam zerknąłem sobie na nie w tygodniu w sieci, no to są serie też już leciwe, no bo ta jego solowa, no to zaczęła się w latach siedemdziesiątych, a ta pierwsza, jego debiut to chyba rok pięćdziesiąty dziewiąty, jeżeli dobrze pamiętam. Więc nie wiem, na ile tutaj w ogóle twórcy czerpali z tamtych serii, ale wiem za to, że wszystkie postacie w tym albumie są papierowe i nie mają żadnych właściwości. Żołnierze mają swoje ksywki, spychacz czy czterooki na przykład, ale nie mają żadnych właściwości. No czterooki ma taką właściwość, że nosi okulary, jest snajperem, nie? No okej. Okay. Mamy Indianina, który nosi pióra przy hełmie i ma ksywkę strzała. Rock zaś ma często cygaro w zębach i to tyle. O ich charakterze nie wiemy absolutnie nic. Nie czuć, że to są jacyś twardziele, czy jacyś, wiecie, profesjonaliści, jeżeli chodzi o służbę w armii. Tak naprawdę no, to dla mnie to są randomy po lekturze cały czas, postacie mi totalnie obojętne. W finale komiks spróbuje samego Rocka, tak, tytułowego sierżanta Rocka, wykreować na takiego twardziela, no bo on tam tłucze się po pysku z bardzo silnym przeciwnikiem, no i trochę obrywa, ale wygrywa, no wiecie jak to w kinie akcji chociażby. On tam też celowo ryzykuje życie, tylko że to nie ma sensu. Jak gdyby fabularnie to, co on tam robi, nie ma żadnego sensu, on się zachowuje zwyczajnie głupio. To nie jest, wiecie, sekwencja z tyłu typu, że on musi to zrobić, bo po prostu nie ma innego wyjścia, bo jest, wiecie, ostatnim na placu boju, czy coś tam, bo jest odcięty od wsparcia i musi teraz jeden na jeden pokazać, kto tutaj jest silniejszy. Nie, tak naprawdę do tego nie powinno dojść. No ale dobra, no mniejsza z tym, no kampowa opowieść, tak? Spoko. Tylko, kurczę, dialogi są suche i nienaturalne. Nie czuć w ogóle, tak jak mówiłem, że obcujemy z profesjonalistami, czy chociażby doświadczonymi najemnikami, a do tego dostajemy jeszcze między suchymi, nienaturalnymi dialogami jakieś bieda filozoficzne pitu-pitu o prowadzeniu wojny. Na przykład zacytuję może dwa fragmenty. Pierwszy.
Z misjami jest jak z futbolem. Przygotowując się do gry, studiujesz strategię przeciwnej drużyny, uczysz się wykorzystywać jej słabości i spodziewasz się niespodzianek. Wiecie, czytam to i sobie myślę, co? <laughs> O, że, przepraszam, że, że co? Albo druga e, taka filozofia rozbita na trzy dymki naszego sierżanta, cytuję: wojna to głównie logistyka. Ten, kto szybciej dotrze z punktu A do punktu B, zazwyczaj wygrywa. Ale operacje wojskowe składają się z wielu elementów, zmiennych i często niezależnych od siebie. Wiele elementów oznacza, że sporo spraw może pójść nie tak. Misje czasem zawodzą, nawet te dobrze zaplanowane. Ale raz na jakiś czas wszystko działa jak trzeba, bezawaryjnie, w idealnej harmonii. A kiedy tak się dzieje, powstaje piekielnie dobra machina. No umówmy się, koniec cytatu, to, to jest bełkot, nie? To nie ma żadnego sensu, znaczenia, no i właśnie jakby tego było mało, gdyby to było chociaż zabawne, nie? Gdyby to było tak przerysowane, że można się było zaśmiać, okej, zaakceptowałbym to. Ale nie, mamy teksty Coelho wannabe Sun Tzu, które są totalnie niepotrzebne. Przydałby się za to humor, dlatego wspomniałem o tym, że gdyby to było tak głupie, że śmieszne, no to byłoby być może akceptowalne, ale tutaj właśnie humor jest tyle, co kot napłakał. Pojawiają się, nie wiem, trzy, może, może cztery one-linery, ale to też jakoś tak się doszukuje na siłę. W dodatku wszystkie są raczej słabe. Na przykład ktoś mówi, cytuję, słyszałem, że ci naziole to niezłe mazgaje. Koniec cytatu, a po chwili Easy Company wrzuca do laboratorium z no, naukowcami w sumie, a nie też wojskowymi, gaz łzawiący. Tylko to jest tak rozrysowane, że po drodze mamy dwa inne kadry i w sumie nigdzie nie ma rysunku płaczących ludzi, więc ten żart nie działa, nie? Coś, co <laughs> powinno być samograjem, nie działa. To jest taka historia, że myślę, że można by się tutaj bawić jak w Predatorze Shane'a Blacka, nie? Można by po prostu szaleć, tak? Wrzucać żarty, nawet takie dosyć ostre i tak jak tam scenarzyści moim zdaniem aż za bardzo szaleli, tak tutaj Campbell jak gdyby w ogóle nie żartuje, a jeżeli już, no to tak jak małe dziecko. On w ogóle sobie nie pozwala na żadne ostrzejsze teksty, tylko żarciki jak z akademii w szkole podstawowej. Na przykład Easy Company przejmuje placówkę ochrony ze strażnicą, więc Rock mówi do jednego ze swoich podwładnych, cytuję, zawsze chciałeś być aktorem, co nie? Dobrze, obsadź przejście i zagraj strażnika. I słowo zagraj jest pogrubione, koniec cytatu. Bo wiecie, chciał być aktorem, więc teraz będzie grał. No takie śmieszne, no po prostu nie mogę, no haha.
Nie no, dramat. Autentycznie po prostu żal, żenuła. Tragedia, no. Humoru więc nie uświadczymy. Jeszcze jako germanista byłem załamany poziomem wstawek niemieckojęzycznych, bo takie tutaj się pojawiają. I one też wyglądają, jakby je pisał jakiś średnio rozgarnięty piętnastolatek, który, wiecie, ma niemiecki w szkole, taki na poziomie A jeden, A dwa, no i stwierdził, że a wrzucę kilka słów po niemiecku, żeby było bardziej klimatycznie, no ale nie jest. Właśnie wszystko jest robione jakoś tak niechlujnie, byle jak, jakby ktoś nie miał pomysłu i nawet chęci za bardzo, żeby to zrobić porządnie. Jako horror ten komiks nie sprawdza się w ogóle, nie czuć tutaj żadnej grozy. Jako komiks wojenny również nie działa, jako wojenna eksploatacja on ma potencjał, ale niestety moim zdaniem totalnie niewykorzystany, bo brakuje tutaj akcji z prawdziwego zdarzenia. Teoretycznie ona jest tutaj obecna, w końcu, wiecie, Easy Company chwyta za ciężką broń, bazuki, snajperki, miotacze ognia, jakieś karabiny automatyczne, które strzelają amunicją do strzelb, no i jadą siać spustoszenie. Dlaczego więc używam słowa teoretycznie? Bo rysownik nie umie tego za bardzo przedstawić. Przypomnę, że za ilustrację odpowiada Eduardo Risso. I ja się z nim zapoznałem w siódmym nawiedzonym podcaście w grudniu dwa tysiące czternastego roku. Lata temu, ponad pięćset audycji, pięćset tygodni temu, omawiałem opowieści grozy z jego ilustracjami i wówczas nie zostałem fanem jego stylu i teraz ta lektura niczego w tej materii nie zmieniła. Ilustracje moim zdaniem tutaj są gorsze od fabuły. Już doprecyzowuję, jego kreska jest w porządku, tak? Z nią nie mam jakiegoś wielkiego problemu, ale już sposób prowadzenia narracji wizualnej i to, co on robi z tłami, absolutnie do mnie nie przemawia, wręcz mnie irytuje. Risso praktycznie w ogóle nie maluje teł. Niemalże wszystko rozgrywa się tutaj w pustych kadrach i jasne, nie wiem, no jakby to policzyć, no to może tam, nie wiem, jedna trzecia ma jakieś elementy tła, ale jest, panuje bieda, no. I to czuć, to się rzuca w oczy od samego początku. Jeszcze może pierwsze dwie, trzy, cztery strony wyglądają tak, jakby odrobinę mu się chciało, ale potem czasem nawet nie wiadomo, czy coś się rozgrywa w pomieszczeniu, czy na zewnątrz. Czy patrzymy na osoby po lewo, po prawo, gdzie one są w przestrzeni, tak? Już na ósmej stronie tego komiksu mamy kadr w prosektorium, gdzie jest narysowany fragment tła, a reszta kadru jest w jakiejś próżni tak naprawdę i w tę próżnię, na tę próżnię pada cień jednej z postaci przykładowo. Tak jak mówię, większość scen na zewnątrz ma jednolite tło. Jednolite tak dosłownie, nie ma żadnego kreskowania, gradientu, nie ma w tle żadnego drzewa, architektury, nawet takiej, wiecie, jakiegoś konturu, czegokolwiek, nie ma jednej chmurki na niebie, nie ma nic, mamy po prostu pusty kadr z, no, z, często z twarzą po prostu na pierwszym planie i zerowym drugim planem.
Niektóre kadry są też totalnie nieczytelne. Widzimy na przykład jakąś czarną plamę w kadrze i nie wiemy, co to za obiekt tak naprawdę. Kilka razy się zastanawiałem, nie? Czy bohater stoi przy ciężarówce, czy jest nagle w jakiejś innej przestrzeni, czy to jest jakieś drzewo, kawałek budynku. Stoi przy czarnej plamie, tak? I co to jest? Czasem nie wiadomo, czy ktoś stoi wewnątrz, czy na zewnątrz. Risso nawet nie próbuje nam jakoś rozrysować większych fragmentów przestrzeni, tak byśmy wiedzieli, gdzie znajdują się oddziały Rocka, a gdzie są naziści. Nie ma jakichś szerszych kadrów, nie ma kadrów z lotu ptaka czy czegoś takiego, nie. Mamy kadry osadzone w próżni i cholera wie, czy ta postać jest względem tej poprzedniej na lewo, na prawo, pod ziemią, w budynku, na innej planecie, w innym multiversum. No nie, domyśl się, człowieku. Jest też trochę błędów. Na przykład snajper oddaje dwa strzały w szybę ciężarówki, no i ja już też od razu sobie myślę chwila, tak, to była jakaś specjalna amunicja, od której eksplodowały głowy osób w ciężarówce, ale w szybie są tylko małe dziurki, no ale okej, może taka technologia, no dobra, kamp, eksploatacja, kupuję to. Tylko że przekręcam stronę, no i na drugim kadrze, na pierwszym kadrze było widać ślady po kulach na szybie, na kolejnym szyby są całe, a na trzecim kadrze szyby znowu mają te ślady, tak? Więc też taka niekonsekwencja twórcza tutaj się pojawia. W dodatku te ilustracje w ogóle nie wzbudzają poczucia grozy. Mamy te zombiaki, tak? I to mają być, wiecie, zombiaki jako no nieumarła armia Hitlera, która jeżeli się jakoś rozmnoży, no to być może zniszczy Europę i świat. A one są rysowane, jakby to były zombiaki z Plants versus. Zombies. Ja nie żartuję, tak? One są kreskówkowe, humanoidalne, brudne i brzydkie, bo wszystko w tym świecie jest brudne i brzydkie, ale są przy tym kreskówkowe i przez to w ogóle nie straszne. I właśnie powiedziałem brudne i brzydkie. Kolory. Słuchajcie, za kolory odpowiada Christian Rossi i one też są moim zdaniem nic nie warte. Na przykład drugi zeszyt jest zrobiony po prostu niemalże w całości na fioletowo. Ogień jest pomarańczowy, jasne, no takie elementy typu wybuch, właśnie ogień, czy coś takiego, czy strzał full auto z broni S M G, no to wtedy widać te barwy jakieś czerwone, pomarańczowe czy coś, ale poza tym właśnie mamy jeden kolor. Zeszyt czwarty jest zaś w całości praktycznie w kolorze morskim, w takim miksie niebieskiego i zielonego. I jasne, mamy kilka odcieni, ale to wygląda totalnie amatorsko, jakby ktoś nie miał żadnej wizji, żadnego pomysłu. To nie chodzi tylko o to, że to jest jednolite, tylko że to jest byle jak jednolite. Że nie ma za tym żadnego pomysłu, że to nie jest niczym uzasadnione, to nie budzi też jakichś emocji we mnie konkretnych. To, ten kolor mnie w żaden sposób nie stymuluje. To wygląda naprawdę tak, jakby ktoś miał, nie wiem, jakby student na zaliczenie miał po prostu zrobić pracę domową na trójkę, żeby po prostu wykładowca się odczepił, dał mu spokój. No nie przemawia to do mnie w ogóle. Nie widzę tutaj żadnej wizji i ja przypomnę też, że przecież my w tym komiksie wysadzamy, tak, rozrywamy, rozstrzeliwujemy nazistów, a ten horror cielesny w żaden sposób nie został podbity kolorami, podbity czy nawet w ogóle Jakby kolorysta nie zdawał sobie sprawy z tego, co do końca koloruje. Gdy tutaj jednemu zombiakowi ciężarówka przejeżdża po karku, no to wypływa trochę krwi z niego, ale jest to krew w kolorze błota. I to nie robi żadnego wrażenia, nie? To równie dobrze mogło być błoto z kałuży w sumie. Gdy inny zombiak zostaje wysadzony granatem wrzuconym za kołnierz, no to widzimy jakiś lekki czarny rozbrysk i też, nie wiem, ziemisto-czerwony dymek, jakby po wybuchu, nie, że dym się unosi czy coś, ale to znowu wygląda bardziej kreskówkowo i, to, i też jakoś tak nieudolnie niż horrorowo. Gdy ogląda się te ilustracje, to nie czuć, że tam coś strzela i wybucha i moim zdaniem to jest, wina tutaj leży po stronie i rysownika, i kolorysty. Ale te ilustracje też właśnie już na starcie są kiepskie i też Risso często nie radzi sobie z dynamicznymi scenami. Tak? Tam jak widzimy jakieś randomowe elementy tych scen, nie czuć, że to jest ciąg przyczynowo-skutkowy, nie wiadomo skąd te postacie wyskakują na siebie, właśnie z lewa, z prawa, z przodu, z tyłu czy coś. Ta przestrzeń nie funkcjonuje w tym komiksie. A potem jeszcze mamy te brudne kolory, które są tak na jedno kopyto kładzione i nawet nie podbijają właśnie tych strzałów, wybuchów czy rozlewu krwi. No moim zdaniem totalnie zmarnowany potencjał i to był, ta lektura tego komiksu to był dla mnie straszny zawód. Ja ostatnio pomyślałem sobie, że zagram w grę Rambo zrobioną przez polskie studio Teyon, ale najpierw uznałem, że sprawdzę sobie ich starsze tytuły i odpaliłem Heavy Fire Afghanistan. Jest to celowniczek na szynach z dwa tysiące jedenastego roku, straszne drewno, pretekstowa fabuła, przestarzała grafika, no i to jest, wiecie, celowniczek na szynach, a więc arcade, całkowicie oskryptowany i mimo tego, co teraz <laughs> powiedziałem, nie, że to nie jest dobry tytuł, to bawiłem się przy nim o wiele lepiej niż czytając ten komiks. Bo on jednak generował jakiekolwiek emocje i był jakkolwiek przemyślany, a tutaj tego nie czuję. Zresztą skoro mowa o gierkach, no to jeżeli macie ochotę na rozwalanie zombie nazistów, no to lepiej sięgnąć, myślę, po Sniper Elite, Nazi Zombie Army, czy pozostałe tytuły z całej tej serii, tak, Zombie Army i tam był jeszcze spin-off Strange Brigade chyba się nazywał. One mają o wiele lepsze fabuły, fajniejszy klimat i więcej tej rozwałki niż Sierżant Rock. I jako już zazwyczaj daję oceny punktowe, no to teraz też wypadałoby. I tak się zastanawiałem, nie? Co by tutaj wam powiedzieć. Rozważałem trzy na dziesięć, bo najpierw myślałem o dwa na dziesięć, tak? To nie jest jeden na dziesięć, to nie jest totalny paździerz pod każdym jednym względem. Tutaj jest jakikolwiek potencjał. Pomyślałem sobie, że trzy na dziesięć może będzie ok, bo ostatni zeszyt dodaje nam malutki kampowy twist. Nie wykorzystuje jego potencjału moim zdaniem, no ale To podbija jakkolwiek też e, moje, znaczy zmniejsza moje niezadowolenie, bo nie, nie podbija zadowolenie, bo zadowolony nie jestem, ale zmniejsza moje niezadowolenie po lekturze. No ale nie potrafię tego polecić tak szczerze nikomu. Ani to nie jest dobry horror, ani kamp, ani akcja, ani eksploatacja, ani humoru tutaj nie ma, ani ta oprawa graficzna do mnie nie przemawia. No nic nie stoi na chociażby akceptowalnym poziomie. Okej, no Risso potrafi rysować, ale moim zdaniem no nie radzi sobie tutaj z prowadzeniem narracji wizualnie właśnie z tymi przejściami między kadrami, z ukazaniem dynamicznej akcji. No i jeszcze nie ma tełu w ogóle praktycznie, tak? Wszystko jest osadzone w próżni. Dlatego jeżeli jesteście jego fanami, no to nie wiem, no możecie dać mu szansę, ale ja właśnie dlatego nie mam ochoty nawet sięgać po jego inne komiksy, no bo już któryś raz się na nim zawodzę i boję się, że tak już może być zawsze. <laughs> Gdyby to chociaż była Ramota, nie? Gdyby ten komiks był z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, no to mógłbym pewnie przymknąć oko na część rzeczy. Wtedy jeszcze te tematy właśnie może też nie były tak przeżarte przez popkulturę. Eksploatacja też była w trochę innym miejscu, ale kurczę, no ta historia w albumie zbiorczym ukazała się dwa lata temu, więc to jest całkowicie świeża rzecz, która po prostu mimo tego, że jest świeża, no to pachnie stęchlizną i naftaliną i niedoróbką, tak? No ja odradzam i niestety na ten moment mam dość amerykańskiej popkultury na jakiś czas. Dlatego za tydzień ponownie wyruszamy do Japonii i tym razem zmierzymy się z fejkowym dokumentem. Ale to w majówkę, a teraz tradycyjnie już będę Wam życzył klimatycznego weekendu, udanego tygodnia i do usłyszenia w następnym nawiedzonym podcaście.